Zapraszamy na kolejny magazyn NBA Action, w którym czekają nas emocje towarzyszące weekendowi gwiazd, w tym mecz Wschód-Zachód oraz konkurs wsadów. Przypomnimy też najważniejsze wydarzenia pierwszej części sezonu oraz pokażemy 10 najefektowniejszych zagrań.
Oh my goodness! I don't believe what I just saw. Rasheed speared it with one hand.
What a play by Allen Iverson! Oh, that's what I'm talking about. You can't believe that one, can you? Oh, baby, what a play!
Man, what a dunk by Tim Duncan. Stoudemire. Oh, Damon Stoudemire. Woo! Grant Hill.
Oh, my! Unbelievable!
Oh, what a magnificent play.
Trevor, Trevor!
Put that on the highlight reel right now. If you don't like that, you don't like NBA basketball.
Program rozpoczynamy od przypomnienia 49. meczu gwiazd. Gdy w Oakland zjawili się wszyscy uczestnicy meczu, okazało się, że obie strony są pewne wygranej.
Bez dwóch zdań, jesteśmy już gotowi. Zachód czeka na początek gry. Słyszycie?
Dla 9 zawodników był to debiut w meczu gwiazd. Pozostali uczestniczyli w nim już nie raz. Mimo to podekscytowani byli wszyscy.
Jestem bardzo szczęśliwy i od pierwszej chwili dobrze się bawię. Cieszy mnie wspólny pobyt z kolegami i rozmowy z nimi. Po prostu czuję się tu świetnie. Mecz gwiazd to część tradycji, a gdy jesteś częścią tradycji, szczególnie takiej jak w NBA, to trzeba tę chwilę wykorzystać. Weekend Gwiazd to wspaniała impreza i cieszę się każdą jej chwilą.
1, 2, 3.
Na taki mecz czekałem, nie wierzę.
Gdy tylko zaczęła się gra, gwiazdy obu zespołów zaczęły demonstrować wspaniałe zagrania.
Coast to coast, lays it in with a finger roll. Iverson spins around a fallen kid, behind the back to Carter.
Now they've got it going. Believe me, they can run better. They got more three-point shooters than we have.
Uwierzcie mi, że stać ich na więcej, mają więcej graczy rzucających, dlatego musimy sobie zapewnić jakąś przewagę do przerwy.
But let's take care of it. Go in this locker room with a little lead now here at halftime, all right?
Za sprawą Tima Duncana z San Antonio Spurs do przerwy 5 punktami prowadził zespół Zachodu.
Ahead to Bryant. Kobe Bryant leaves it for Garnett. The reverse dunk by Kevin Garnett.
Slick ball handling, Kobe Bryant.
Jason Kidd with a floating pass underneath, and Shaq hammers it in.
The basket support is still shaking.
Naprzód, rzucaj! Powiedział mi, że za każdym razem, gdy rusza pod kosz, stara się urwać siatkę, robi popis.
W drugiej połowie zespół Zachodu bardzo chciał zwiększyć swą przewagę. Shaquille O'Neal bardzo starał się zrobić jak najlepsze wrażenie.
And now O'Neal, who didn't leave the other end, a 360 dunk for Shaquille O'Neal.
9.6. 9.6 on that 360. 9.6. It was almost a 10.
Kobe Bryant ends up with it low left. Bryant with a hook out of the post. Good. Kobe Bryant.
Kobe Bryant points to Magic Johnson as he comes back to the defensive end.
Allen Iverson starał się przełamać niemoc zespołu Wschodu. Dzięki temu skończył spotkanie z dorobkiem 26 punktów i 9 asyst.
Bounce pass ahead to Iverson. He drives the lane. A lob underneath the Stackhouse for the dunk.
Ale gdy jego koledzy wyszli wreszcie na prowadzenie, to wspaniałe podania Chrisa Webbera spowodowały, że znów zaczął punktować Zachód.
Webber to Duncan, and it's tied again.
Here's Kobe Bryant stealing the pass from Iverson. Bryant works in for the left. He lobs it to Wallace, and Rasheed Wallace finishes one with both hands.
Ah, yeah.
Jason Kidd with a lob underneath, and Kobe Bryant the dunk.
Whoa!
Mecz wygrał różnicą 11 punktów zespół Konferencji Zachodniej, a kibice otrzymali pokaz wspaniałej gry z udziałem gwiazd.
Same time next year.
And the co-MVPs of the 2000 All-Star Game are Tim Duncan and Shaquille O'Neal.
Tytuł najlepszego gracza meczu podzielą między siebie Tim Duncan i Shaquille O'Neal. Zróbcie coś z tą nagrodą.
Congratulations, and share the trophy.
To który zabiera ją do domu? On ma mistrzowski pierścień. To ja biorę to.
Pora na wizytę w sieci. Jeszcze raz złożymy hołd Bobbiemu Phillisowi. Wieczór, w czasie którego w hali Charlotte Hornets koszulka z numerem 14 należącym do zmarłego Bobby Phillsa została wciągnięta pod dach, przejdzie do historii.
Dr Martin Luther King miał marzenie, Bobby Phills też. Bobby marzył, by każde dziecko mogło się w pełni zrealizować, dlatego założyłam fundację stypendialną jego imienia. Jego sen zawsze będzie żywy.
It's just something that is going to be with us, not only just, for what they did today, but I mean, something that's going to last a lifetime.
To jest coś, co zostanie z nami na zawsze, a nie tylko przez dzisiejszy dzień.
A teraz pora na międzynarodową perspektywę Weekendu Gwiazd. Mecz gwiazd oglądali kibice na całym świecie, pokazywały go telewizje w 205 krajach. Na trybunach w Oakland zasiadło ponad 50 komentatorów.
Mówisz, że nie interesuje cię piłka nożna? Nie, raczej wolę koszykówkę.
Detrás de nosotros tenemos Shaquille O'Neal, tenemos a Kevin Garnett.
Jesteśmy z Japonii, jestem Miku, a to Erika. Wydajemy program pod nazwą NBA Mania.
Called NBA Mania.
Straordinaria, Iverson attacca il canestro, scarica splendidamente per Mourning.
I pora na naszą skrzynkę pocztową. Jonathan Sevillano z Filipin chce wiedzieć, kto wygrał pierwszy w historii konkurs wsadów. Był nim skrzydłowy Larry Nance z Phoenix Suns. W roku 84 jego ewolucje umożliwiły mu odniesienie zwycięstwa w walce z takimi gwiazdami jak choćby Julius Erving.
Larry Nance taking a great gamble and scoring big.
Wracamy teraz na parkiet. Popatrzmy na przebieg meczu debiutantów i turnieju mixtów. W meczu debiutantów zmierzyły się zespoły ubiegłorocznych nowicjuszy na czele z Jasonem Williamsem oraz tegorocznych nabytków NBA, których prowadził Elton Brand.
Zanosi się na to, że będzie to bardzo wyrównane spotkanie. Debiutanci chcą pokonać drugoroczniaków, a ci na pewno nie odpuszczą. To będzie ciężki mecz.
Ten mecz był pierwszą w historii potyczką młodych talentów rozegraną na takich zasadach.
Będzie ekstra, gra na pewno będzie zacięta, ale i przyjemna. Jestem przekonany, że to my dziś wygramy.
Przyszłe gwiazdy przyszłości potrzebowały tylko chwil, by pokazać, jak wyglądać będzie najbliższych kilkanaście lat w NBA.
Here's a pass stolen at midcourt by Francis. He's going to set up himself for the dunk.
Here is Francis firing it out to Odom, slams it through. Lamar Odom with emphasis.
He drives all the way. Handy to the hoop for the dunk.
The guy, he can jump. Him.
Jeśli mowa o efektownych zagraniach, to na pewno nie można zapomnieć podania z łokcia w wykonaniu Jasona Williamsa, który obsłużył Rafa LaFrenza.
Kiedy on jest przy piłce, zawsze podaje z całej siły. Jak nie chcesz się wygłupić, cały czas trzymaj ręce wysoko. Myślę, że zagranie Jasona Williamsa z łokcia było super.
A beautiful pass by Jason Williams.
That was a good pass, too. Great pass. That was a good pass.
To nie takie proste. Nie wiem, kiedy on ma czas na taki trening, ale na pewno to coś bardzo efektownego.
Yeah, me and you now, me and you.
Go right at him. Go right at him.
Hey. Oh, again, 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 money, again.
Oczywiście oprócz indywidualnych popisów liczył się wynik końcowy. Mecz był tak zacięty, że o zwycięstwie musiała rozstrzygnąć dogrywka.
Jak chcemy wygrać, musimy lepiej grać w obronie. Musimy ich zatrzymać.
Ale zespół Russella nie zatrzymał Eltona Branda, najlepszego gracza spotkania. Poprowadził on do zwycięstwa tegorocznych debiutantów.
Oni zagrali dobrze, wyszli na boisko i zagrali po swojemu. Poza tym skupili się na wygranej, zaś my zajęliśmy się bardziej stroną rozrywkową, czyli zabawianiem publiczności. I to nam się udało.
A za chwilę pojedynek dwuosobowych zespołów mieszanych NBA i WNBA.
Przyjechałam tu tylko po to, by wygrać ten turniej. Nie, nie tylko po to.
Steve Francis i dwukrotna mistrzyni WNBA Cynthia Cooper reprezentowali Houston. Zespół Detroit złożony był z Granta Hilla i Jennifer Azzi. Jedni i drudzy pokazali klasę. Cały turniej wygrali jednak po pasjonującej walce Natalii Williams i Jeff Hornacek reprezentujący Utah.
You're looking at the champions of two ball. Oh, what a shot! Jeff Hornacek is on fire!
To było dla mnie bardzo przyjemne przeżycie. Spotkanie z tyloma wspaniałymi zawodnikami było dużą atrakcją.
A za chwilę zobaczymy, jak wyglądała rywalizacja najlepszych specjalistów od rzutów za 3 punkty. To był wspaniały konkurs. W roku 98 konkurs rzutów za 3 rozegrany w hali Madison Square Garden wygrał Jeff Hornacek z Utah Jazz. W tym roku Jeff stanął do obrony tytułu, a jego rywalami byli m.in. Mike Bibby z Vancouver, Hubert Davis z Dallas, Bob Sura z Cleveland, Allen Iverson z Filadelfii, Terry Porter z San Antonio oraz Ray Allen z Milwaukee. I to właśnie Allen zaczął najlepiej, co chwilę umieszczając biało-czerwono-niebieską piłkę w koszu.
I think that gets him into the second round. Good start. That's a tough position to come in and be the first shooter.
Trenowałem przez cały tydzień i ćwiczyłem koncentrację. Udało mi się wiele osiągnąć.
Po pierwszej rundzie prowadził Dirk Nowitzki z zespołu Dallas Mavericks, który uzyskał 18 trafień.
There's got to be something for this young man.
He's getting hot right now. He's coming on strong here at the end.
Tuż za nim był Hornacek, który w pierwszej serii zdobył 17 punktów. Zapewniło mu to miejsce w finale. W ten sposób stanął przed szansą wejścia do elitarnego grona zawodników, którzy wygrali konkurs rzutów za 3 więcej niż raz.
He's got it going right now.
What a sensational shooter, Jeff Hornacek.
Ostatnie 4 rzuty musiałem wykonać za szybko. W następnej rundzie zacznę w ostrzejszym tempie.
Jako pierwszy walkę w finale zaczął Ray Allen.
I think that's too many misses already. He needs every one of these balls to go.
Allen przystąpił do walki nierozgrzany i w efekcie uzyskał tylko 10 punktów. To oznaczało porażkę. Hornaczka dopingowała trójka jego dzieci. Po słabym początku Jeff zaczął odrabiać straty. Po wspaniałej serii trafień uzyskał 13 punktów.
He's got to catch fire right here. Oh, big shot.
Dirk Nowitzki with a terrific opportunity to walk away with the trophy.
W ostatniej serii Nowitzki chciał dogonić Hornaczka, ale nie mógł znaleźć odpowiedniego rytmu. W sumie zakończył występ z 11 punktami. W ten sposób po raz drugi z rzędu mistrzem rzutów za trzy został Jeff Hornacek z Utah Jazz. A teraz zaprezentujemy wam przebieg rywalizacji w konkursie wsadów. Konkurs wsadów wrócił do programu Weekendu Gwiazd po dwuletniej przerwie. Faworytem był w tym roku Vince Carter z Toronto Raptors. Jego głównym rywalem był kuzyn i kolega zespołu Tracy McGrady.
Oh, spectacular stuff by Tracy McGrady. What a way to open up.
Liczył się jeszcze jeden gracz, Steve Francis Houston.
Here goes Francis. He hammers it in with the right hand.
To zagranie nie zbiło z tropu Cartera, który też zaczął po królewsku.
Carter with his first stop.
Let's go home. Let's go home, ladies and gentlemen. Let's go home.
Vince otrzymał notę idealną, 50 punktów, po czym pomógł McGrady'emu w czasie power dunka. Francis zaś stwierdził, ja poradzę sobie sam.
He jumps it. He bounced it off the court, went up high, sideways.
If it's possible to get an 11, I would give him 11.
Odpowiedź Vince'a była straszna.
And Vince adding to the repertoire.
Za ten numer dostał 49 punktów.
Does not have to do anything extraordinary.
Gdy nagle wyskoczył McGrady. I sędziowie musieli dać mu 50 punktów. Tyle, że znów na scenie pojawił się Vince i pokazał, jak się trafia.
It's over! It's over, ladies and gentlemen.
The judges are coming over the table to congratulate Vince Carter. This is unheard of.
On był poza zasięgiem. Ten gość pochodzi z innej planety.
W ostatniej serii zarówno Francis, jak i McGrady zdobyli uznanie publiczności, ale ich wysiłki nie zdały się na wiele. Carter po raz trzeci z rzędu uzyskał bowiem wynik marzeń.
Here he goes. Carter goes up, and he hammers it in with the right hand.
I've never seen that before. I'm not sure the guy can't go in through the rim head first. <laughs>
Make that another 50 for Vince Carter.
To zapewniło mu wygraną i tytuł nowego mistrza wsadu.
Kibice pewnie nie zdają sobie sprawy z tego, jak trudne były niektóre z dunków wykonanych dziś przez moich kolegów. Jestem bardzo szczęśliwy z wygranej.
Proponujemy teraz przypomnienie najwspanialszych chwil z niektórych meczów gwiazd rozegranych w przeszłości. Historia meczów gwiazd pełna jest zagrań, które na zawsze pozostaną w pamięci zawodników, których występy stały się już częścią historii.
That's an all-star play. Whoa!
W roku 51 komisarz NBA Maurice Podoloff postanowił zorganizować doroczny mecz pokazowy z udziałem najlepszych graczy ligi. Z czasem mecz gwiazd zyskał wielką popularność. W roku 72 w czasie takiego spotkania wielką klasę pokazał Jerry West.
5, 4, 3, 2, 2. It's over! The ball game is over.
W roku 86 Isaiah Thomas po raz drugi sięgnął po tytuł najlepszego gracza meczu gwiazd. Jego radość nie miała granic.
Nawet w najśmielszych marzeniach nie sądziłem, że coś takiego może mi się przytrafić dwa razy w życiu. Synku, jestem z ciebie bardzo dumna.
W roku 92 po trzymiesięcznej przerwie powrócił na mecz gwiazd Magic Johnson. Kibicom, którzy uznali, że powinien wystąpić w tym spotkaniu, odwdzięczył się wspaniałą grą. Zdobył też tytuł MVP.
Three-pointer, yes! Oh, my!
Może jeszcze wrócę, może nie, ale na pewno nie zapomnę tego popołudnia. Dziękuję, że byliście tu ze mną. To tajemna receptura na zdobywanie punktów.
Glenn Rice rzeczywiście znalazł sekretną formułę, dzięki której zdobył w roku 97 20 punktów w trzeciej kwarcie. Zapewniło mu to tytuł najlepszego gracza meczu.
Glenn Rice is on fire!
W rok później po raz ostatni zagrał w meczu gwiazd Michael Jordan. Swe pożegnanie ukoronował zdobyciem trzeciego w karierze tytułu najlepszego gracza meczu.
That's what they come to see, Michael Jordan.
Teraz zapraszamy na przegląd wydarzeń, meczów i postaci pierwszej połowy tegorocznego sezonu. Gracze tacy jak Allen Iverson oraz zespoły takie jak Toronto Raptors na czele z Vince'em Carterem zdominowały początek sezonu zmian. Zmiany zaszły przede wszystkim w Los Angeles Lakers, którzy zatrudnili nowego trenera Phila Jacksona. Przenieśli się też do nowej hali Staples Center. W efekcie w grudniu i styczniu odnieśli 16 zwycięstw z kolei.
Kobe, highlight, you betcha. It's Kobe Bryant.
Mimo takiej serii nie zdołali uciec zespołowi Portland Trail Blazers. Tam też zaszły zmiany. Pojawili się doświadczeni Scottie Pippen czy Steve Smith, którzy wzmocnili młody trzon zespołu. Blazers mają po pierwszej połowie sezonu najlepszy dorobek w lidze.
Wallace, alley-oop, beautiful pass from Bonzi Wells.
Ten zespół pokazał swą dojrzałość. Myślę, że Steve i ja pomogliśmy mu we wspięciu się na wyższy poziom.
Na wschodzie nowe areny mają liderzy obu dywizji Indiana Pacers i Miami Heat. Zespół z Indiany czuje się w nowej hali wspaniale. Przed przerwą związaną z meczem gwiazd drużyna ta wygrała u siebie 18 kolejnych spotkań. Heat przenieśli się do American Airlines Arena, co pomogło im w awansie na pierwsze miejsce w tabeli dywizji. Minimalnie wyprzedzają zeszłorocznego finalistę ligi New York Knicks.
Sprewell past Stoudemire, left-handed banks it in.
Liderem Midwest Division jest zespół broniący tytułu San Antonio Spurs. Czeka on na powrót Seana Elliotta, który dochodzi do pełnej sprawności po przeszczepie nerki. Do NBA wrócił Michael Jordan, tym razem jako prezes do spraw koszykówki w zespole Washington Wizards.
Trudno jest powiedzieć, kiedy zaczniemy wygrywać. Wiem, że to nastąpi. Chodzi tylko o to, by nie czekać za długo. Na tym polega wyzwanie.
Po niemal rocznej przerwie powrócił też do gry były kolega Jordana z zespołu Bulls Dennis Rodman. Swą ekstrawagancją i stylem bycia zadziwia on teraz kibiców Dallas. O powrocie myśli też Charles Barkley. 2 miesiące temu jego wyprawa do Filadelfii zakończyła się ciężką kontuzją kolana.
Barkley slow to get up.
Człowiek nie chce kończyć kariery w ten sposób, ale tak widocznie było mi pisane. Koniec miał nastąpić w Filadelfii, jestem o tym przekonany.
Obecnie istnieją szanse, że Charles wróci na ostatni wyjazdowy mecz swego zespołu Phoenix, mieście, w którym sięgnął po tytuł najlepszego zawodnika sezonu. Kolega Barkleya z Houston, Steve Francis, stoi na czele grupy graczy, którzy za kilka lat będą rządzić w NBA.
Here goes Francis.
W grupie tej jest też skrzydłowy z Chicago Elton Brand oraz błyskotliwy Lamar Odom z Los Angeles Clippers.
Shot blocked by Odom.
Thank you.
Smutnym wydarzeniem tej części sezonu była tragiczna śmierć Bobby'ego Phillsa, gracza Charlotte Hornets. Bobby zginął w wypadku samochodowym, ale jego duch jest wciąż żywy.
Jeśli mamy choć odrobinę szacunku dla Bobiego, to zróbmy to, czego on by chciał. Weźmy się do pracy. Nie pozwolę, byśmy się bez końca zamartwiali. Mamy swoje zadania i zrealizujmy je.
A teraz zapraszamy na pokaz 10 najefektowniejszych zagrań pierwszej połowy tego sezonu. Rozpoczyna na pozycji 10 obrońca Chicago Bulls Hersey Hawkins. Numer 9 zdobyło zagranie w wykonaniu zespołu Phoenix Suns.
Inside and then the back door to John Marion. How about
That touch pass. How about the highlight film? Great play by the Suns.
Na pozycji ósmej podanie Jasona Williamsa z Sacramento Kings.
Oh, what a pass! Oh, boy! Jason Williams, and we'll see you on the nightly highlight shows from coast to coast.
Miejsce siódme zajął debiutant zespołu Atlanty Jason Terry.
From three-quarter court. Good! Three-pointer for Jason Terry from 75 feet.
Na szóstym po raz pierwszy na dzisiejszej liście Vince Carter z Toronto Raptors.
Oh, Vince Carter! A whirling dervish going to the hoop.
That's one of the best you will ever see.
Skrzydłowy Rasheed Wallace z Portland Trail Blazers zajął miejsce piąte.
Threw that down from the opposite hip.
Goodness gracious!
Numer 4 to ponownie Vince Carter.
Vince Carter down the middle, change direction. Oh, slam dunk. One of the greats of the year.
I knew he was going to posterize somebody, and John Celestin is in the book.
Rozgrywający Baron Davis z Charlotte Hornets uplasował się na miejscu trzecim.
1 on 2, will he go all the way? Yes! The Garnet! Oh, facial on the star!
Baron Davis says, I don't care about the big ticket. I'm going to punch the ticket.
Na drugim po raz kolejny w dniu dzisiejszym jest gwiazda z Toronto Vince Carter.
Vince again! Oh, how can you stop the guy? Big time crossover, and he absolutely surprised David Robinson. Unbelievable.
A zagranie numer 1 pierwszej połowy sezonu wykonał Keon Clark z Denver Nuggets.
He almost traveled and made it.
To wszystko w tym tygodniu. Nie zapomnijcie o kolejnej edycji naszego programu i zaglądaniu na internetowe strony NBA.
It's over. Back to the late show. We're going to go on a 20-game win streak.